Witam na kanale Tłuste Gary. Dzisiaj szybkie zakupy z Lidla. Pokażę Wam, co kupiłam. W promocji było masło, mazurski smak, 83%, 4 sztuki. Do tego brokuł, jedna cukinia, dwa sery żółte, jeden carski, drugi tylżycki. Prezydent Correggio, ser tarty długo dojrzewający, z niego powstanie pyszny keto chlebek. Łosoś pacyficzny, wędzony na zimno, dwie sztuki. Do tego dziki łosoś filet, a także z piratek szynka wieprzowa i szynka z fileta z indyka. Z podanych składników przygotowałam makaron z cukinii w sosie śmietanowym z dodatkiem wędzonego łososia. Zakupy chowamy do lodówki, zostawiamy ser carski, łososia wędzonego oraz cukinię. Cukinię myjemy, a następnie obieramy. Ja obieram połowę cukinii, druga część przyda się na później. Z pomocą takiej oto obieraczki robię makaron z cukinii. Na patelni rozgrzewam łyżkę masła, a następnie dodaję pociętą cukinię. Podsmażam chwilę. W międzyczasie z kawałka sera żółtego carskiego odkrajam około 50-gramową część i ścieram na tarce o grubych oczkach. Około 50 gramów wędzonego łososia kroję na paski.
Gdy makaron z cukinii będzie już lekko podsmażony, dodaję 100 ml śmietany, jedną dużą łyżkę sera mascarpone około 50 gramów, ser żółty tarty, a także sól i pieprz do smaku. Całość podgrzewamy na średniej mocy, cały czas mieszamy. Gdy ser będzie już rozpuszczony, dodajemy wędzonego łososia. Chwilę jeszcze mieszamy i przekładamy danie na talerz. Dekorujemy kawałkami łososia oraz posiekaną natką pietruszki. Smacznego! Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji kanału. Komentujcie i zostawiajcie łapkę w górę.